To jest absolutnie niesamowita jaskinia, jest ogromna. Jesteśmy teraz tylko przy wejściu, a będzie jeszcze większa.
Głęboko w wietnamskiej dżungli dziura w ziemi generuje własną pogodę.
Największa jaskinia na świecie, wystarczająco duża, aby stworzyć własne strefy klimatyczne, w tym chmury i mgłę, więc warunki zmieniały się nieustannie.
Chroniona przez miliony lat przerażającym rykiem, pozostała ukryta.
Tu jest cała sterta kości. Jedynym sposobem, abym się dowiedział, co to jest, jest zabranie próbki ze sobą, więc wezmę jedną z nich.
Kiedy naukowcy w końcu weszli, nie znaleźli tylko jaskini. Znaleźli zgubiony świat. Fantomowy ryk. Od wieków mieszkańcy regionu Phong Nha-Ke Bang unikali konkretnego skrawka gór Annamickich. Szeptali o potworze wiatru, przerażającym rytmicznym ryku, który rozbrzmiewał pośród wapiennych klifów. To nie była legenda, to było ostrzeżenie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku lokalny drwal o imieniu Hokan natknął się na źródło dźwięku podczas polowania na agarwood. Szukając schronienia przed burzą, zobaczył obłoki wydobywające się ze skalnej ściany. Nie w niebo, ale z ziemi. Zbliżył się do wejścia i poczuł podmuch zimnego wiatru na tyle silny, żeby przewrócić człowieka, któremu towarzyszył ogłuszający ryk rwącej rzeki daleko poniżej. Przestraszony uciekł z miejsca i wrócił do swojej wioski. Ale dżungla ma swój sposób na zachowanie tajemnic. Kiedy Hokan próbował poprowadzić ekspertów z powrotem do tego miejsca, wejście zniknęło. Gęste zarośla pochłonęły ścieżkę. Przez osiemnaście lat olbrzymia jaskinia stała się opowieścią duchów wśród speleologów, geologicznym białym wielorybem, którego wszyscy szukali, lecz nikt nie mógł znaleźć. Dopiero w dwa tysiące ósmym roku, prawie dwie dekady później, Hokan ponownie zlokalizował oddychające wejście. Oznaczył miejsce, a w kwietniu dwa tysiące dziewiątym poprowadził zespół Brytyjskiego Stowarzyszenia Badań Jaskiń pod przewodnictwem Howarda Limberta na krawędź przepaści. Zrzucili liny w ciemność, spodziewając się standardowej jaskini. Nie mieli pojęcia, że zjeżdżają do przestrzeni tak ogromnej, że będzie wymagać od nich przepisania książek geograficznych. Pierwsze zejście, pierwszy wielki mur. Ekipa wyprawy z dwa tysiące dziewiątego roku nie weszła tylko do jaskini. Weszła w pustkę, która przekraczała możliwości ich sprzętu pomiarowego. Ich laserowe dalmierze nie trafiły na nic poza ciemnością. Zajęło kilka dni mapowania, by zdać sobie sprawę z całkowitej niemożliwości tych rozmiarów. Weszli do Hang Son Doong, jaskini górskiej rzeki. Mówimy o przejściu pięć kilometrów długości, dwieście metrów wysokości i sto pięćdziesiąt metrów szerokości. Dla porównania, przez główną komorę można by przelecieć Boeinga siedem czterdzieści siedem bez dotykania ścian skrzydłami.
Można by ułożyć blok czterdziestopiętrowych drapaczy chmur wewnątrz, a anteny nawet nie musnęłyby sufitu. Jednak natura nie oddaje swoich największych skarbów łatwo. Gdy zespół myślał, że już zmapował system, napotkali ślepy zaułek. Na ich drodze stanęła dziewięćdziesięciometrowa pionowa przeszkoda z kalcytowego nacieku. Była gładka, ogromna i nie do pokonania przy użyciu standardowego sprzętu. Nazwali ją Wielkim Murem Wietnamu. Stała niczym strażnik, zatrzymując wyprawę dwa tysiące dziewiątego roku. Musieli się wycofać, pokonani przez geologię. Wrócili rok później, dwa tysiące dziesiątego, wyposażeni w wiertarki elektryczne i specjalistyczny sprzęt do kotwienia. Wspinaczka po murze zajęła dwa dni wyczerpującej pionowej walki. Gdy pierwsi wspinacze wreszcie przeciągnęli się przez krawędź Wielkiego Muru, spodziewali się zobaczyć koniec jaskini. Zamiast tego zobaczyli światło. Nie sztuczną wiązkę latarki czołowej, lecz naturalne światło słoneczne przesączające się z odległych kilometrów. Zrozumieli wtedy, że jaskinia się nie kończy, ona się otwiera. Ogród Edamu. Większość jaskiń to grobowce statycznej skały i ciszy. Son Doong żyje. Gdy odkrywcy przeszli obok Wielkiego Muru, weszli do miejsc, gdzie sufit jaskini zawalił się setki tysięcy lat temu. Te zawalenia, znane jako doliny, utworzyły ogromne świetliki, które pozwoliły słońcu przebić się przez podziemny mrok. Efektem jest biologiczna niemożliwość, dżungla pod ziemią. Odkrywcy nazwali pierwszą dolinę Uważaj na dinozaury, co nawiązuje do prehistorycznej, przypominającej park jurajski atmosfery. Tutaj, trzysta metrów pod powierzchnią ziemi, drzewa sięgają trzydziestu metrów wysokości, a ich korony walczą o promienie światła. Jednak druga dolina, Ogród Edamu, jest jeszcze bardziej surrealistyczna. Różnica temperatur między chłodnym powietrzem jaskini a gorącą wilgotnością dżungli tworzy samodzielny system pogodowy. Chmury formują się wewnątrz jaskini. Możesz stanąć na wzgórzu z mchów pokrywających wapienie i obserwować mrzawkę padającą, nawet gdy słońce świeci na zewnątrz. Skala tworzy złudzenie optyczne, które łamie ludzki umysł. Widzisz w oddali stalagmit i myślisz, że to mała formacja skalna, by zbliżając się odkryć, że to ręka psa, kamienna wieża stojąca na wysokości siedemdziesięciu metrów, przyćmiewająca statuę wolności. Cisza tutaj jest ciężka, przerywana tylko ćwierkaniem świerszczy i dźwiękiem kapiącej z sufitu wody, rytmicznym pulsem, który kształtuje ten krajobraz od trzech milionów lat.
To miejsce, gdzie geologia zachowuje się jak biologia, rośnie, oddycha i ewoluuje w izolacji od reszty planety. Życie w ciemności. W tym odizolowanym świecie życie obrało inną ścieżkę. Fałszywe wirusowe scenariusze opowiedzą ci o sześciokątnych źrenicach i hybrydach dinozaurów, ale rzeczywistość jest o wiele bardziej elegancka i niepokojąca. Ewolucja w Son Doong jest odejmująca. Stworzenia tutaj nie potrzebują widzieć, więc natura zabrała im oczy. W atramentowo-czarnych kałużach podziemnej rzeki naukowcy odkryli ryby, które całkowicie straciły pigment i wzrok. Są duchami nawigującymi w prądach jedynie przez wibracje. Na dnie jaskini można znaleźć wyjątkowo białe isopody i skorpiony, których ciała są na tyle przezroczyste, że można zobaczyć ich pracujące narządy wewnętrzne. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku badacze potwierdzili nowy gatunek ślimaka lądowego, występujący tylko w tym środowisku, Calibium plicatus. To skromne odkrycie, ale dowodzi, że ten ekosystem jest wyspą genetyczną, odciętą od świata powierzchniowego od wieków. Geologia jest równie obca jak biologia. Rozrzucone po dnie w pobliżu ogrodu Edama znajdują się perły jaskiniowe. W zwykłych jaskiniach te kuliste depozyty wapnia mają wielkość kulek do gry. W Son Doong woda kapiąca spada z tak wielkiej wysokości i z taką intensywnością, że perły urosły do rozmiaru bejsboli. Leżą w wyschniętych tarasowych kałużach niczym kule armatnie pozostawione przez starożytną armię, wygładzone przez wieki obrotu wody. Są geologiczną rzadkością, tak ciężkie i gęste, że przeczą wirusowym twierdzeniom o unoszących się kamieniach. Grawitacja tutaj jest w pełni obecna i miażdżąca. Bezkresny tunel. Do dwa tysiące dziewiętnastego myśleliśmy, że znamy granice Son Doong. Myliliśmy się. Jaskinia miała jeszcze jedną tajemnicę ukrytą pod wodą. Zespół elitarnych nurków jaskiniowych, ci sami legendarni, którzy przeprowadzili niemożliwą akcję ratunkową w jaskini w Tajlandii, w tym Rick Stanton, Jason Mallinson i Chris Jewell, przybyli do Wietnamu z nową misją. Ich celem było zanurkowanie do końcowego sumy, podwodnego tunelu na końcu jaskini, aby zobaczyć, dokąd prowadzi. Spodziewali się prostego połączenia z pobliskim systemem. To, co znaleźli, było otchłanią. Schodząc do mętnej wody, podążali tunelem, który nie prowadził na boki. Schodził w dół. Na głębokości siedemdziesięciu siedmiu metrów ciśnienie było ogromne. Ich światła przecinały muł, ukazując ogromną, czarną otchłań otwierającą się pod nimi.
Nurkowali na sprężonym powietrzu, a na tej głębokości narkoza azotowa staje się śmiertelnym ryzykiem. Osiągnęli fizyczny limit swojego sprzętu, a jednak tunel ciągnął się dalej w głąb. Nie znaleźli dna, ale znaleźli połączenie. Dane potwierdziły, że Son Doong jest połączony przez ten podwodny korytarz z inną ogromną jaskinią, Hang Tang. To odkrycie zburzyło wcześniejsze szacunki. Sugeruje, że całkowita objętość systemu jaskiniowego jest faktycznie o jeden milion sześćset tysięcy metrów sześciennych większa niż zweryfikowane dane. Nie tylko otworzyliśmy jaskinię, otworzyliśmy podziemną sieć, która przeplata się przez serce kontynentu. Nurkowie wrócili na powierzchnię z przerażającym uświadomieniem. Największa jaskinia świata jest jeszcze większa niż jesteśmy w stanie zmierzyć. Podłoga, na której stoimy, jest jedynie sufitem czegoś innego. Wiralne historie o Son Doong pełne są starożytnych pism i mitycznych potworów, ponieważ trudno nam zaakceptować, że skały i woda mogą stworzyć coś tak majestatycznego same z siebie. Chcemy magii, więc ją wymyślamy. Ale prawda o Hang Son Doong jest taka, że nie musimy niczego wymyślać. Mamy katedrę ze skały wystarczająco dużą, by pomieścić miasto. Mamy dżunglę, która rośnie w ciemności. Mamy tunel, który schodzi w otchłań, czekając na następne pokolenia technologii, by dotarły do jego dna. Wielki mur, ogród Edema, huk podziemnej rzeki – to nie są mity. To dowody na to, że Ziemia nadal jest dzika, nadal nieodkryta i nadal potrafi sprawić, że poczujemy się niesamowicie mali. Jaskinia nie przeczy naturze. Ona jest naturą, spotęgowaną.